Zdaj sobie sprawę, to Ty byłeś tą zagubioną owcą. To Ciebie Chrystus wyruszył, żeby odnaleźć. Przez chrzest włożył Cię na swoje ramiona, jak dobry pasterz. Każda spowiedź to takie odnalezienie i wtedy całe niebo się cieszy. Kiedy to naprawdę do nas dociera, kiedy rzeczywiście to zrozumiemy, że to słowo wypełnia się na nas, zmienia się nasze podejście do grzeszników. Zaczynamy tęsknić, żeby i oni doświadczyli tego samego, czego my dzięki łasce Boga doświadczamy. Serce Jezusa płonie miłością i pragnie współpracowników w poszukiwaniu tych, którzy się pogubili. Prosi, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Pokora umie zejść w dolinę szukania. Nie stoi na piedestale moralizatorstwa i pokazuje palcem tu, tu i tu. Prośmy serce Jezusa, uczyń serce moje według serca Twego.